Moi drodzy, mam nadzieję, że spędzacie cudowny czas, na przykład grając w piłkarskie szachy. I żeby był on jeszcze bardziej wyjątkowy, jeszcze bardziej piłkarski, to razem z firmą STS, czyli partnerem całego sezonu piłkarskich szachów, partnerem reprezentacji Polski, Ligi Europy i Ligi Konferencji, przygotowaliśmy dla Was coś specjalnego. Dlatego pamiętajcie, żeby śledzić social media naszego partnera, bo tam będą czekać na Was bardzo ciekawe konkursy, bonusy, no różne niespodzianki w każdym razie. A teraz już zapraszamy Was na coś ekstra, a mianowicie na best of, najlepsze fragmenty z całego sezonu piłkarskich szachów.
Tak.
Słucham, jak nazywa się wasza drużyna dzisiaj, bo już musimy zaczynać.
To co, może porywista woda?
Tak chciałem zaproponować.
Tak, bo właśnie widziałem, że tak trzymasz szklankę w górze.
Ilu selekcjonerów poprowadziło reprezentację Polski w XXI wieku? 8, 10, 13 czy 16?
O.
Spokojnie, policzymy.
No poczekaj, to jedźmy teraz wstecz.
Jerzy Engel był w 2001. Kogo zmienił?
Kto go zmienił, tak?
Nie, nie, nie. Czekaj, czy był Jurek Engel był w 2000 chyba, bo kiedy był? Jakoś tak, przed mistrzostwa były w 2002, to tak, to był Engel był pierwszym. Później był Zbigniew Boniek. Krótko, bo krótko, ale był. Po Zbigniewie Bońku był...
No. Wiem, że tam Stefan Majewski też się przewijał.
No właśnie, bo my mamy takie, to też niełatwe pytanie, biorąc pod uwagę, że chodzi o Polski Związek Piłki Nożnej <laughs> i takie zmiany.
O właśnie, no. No tak, czterech, tak, czterech miał, Mati Cash miał czterech.
Trzeba by się Matthew Kasza zapytać. <laughs> Matthew, on by nie wiedział, ilu miał trenerów w ostatnich 3 miesiącach.
A ile, jakie są liczby? 8, 4?
8, 10, 13 czy 16?
Poczekaj. Liczyłem 11 teraz, więc myślę, że...
To od nowa.
Nie, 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 że 13 powiedziałeś, tak?
Tak, A8, B10, C13 lub D16.
Na pewno 16 nie było, więc było albo 13, albo 10, ale chyba jak skoro doliczyłem się 11, to 13.
No to daj 13 daję.
Ostateczna odpowiedź?
Tak.
No tak.
To jest bardzo dobra odpowiedź.
Brawo.
Pięknie, mają.
Wielkie brawa.
Piona.
Brawo, Maja.
Gratulacje.
Dobra.
Dokładnie 13. Engel, Boniek, Janas, Beenhakker, Majewski, Smuda, Fornalik, Nawałka, Brzęczek, Sousa, Michniewicz, Santos i Probierz.
Beenhakker, zapomniałem o Beenhakkerze. Maja, i teraz jakby ktoś się ciebie pytał, dlaczego w polskiej reprezentacji jest tak źle, to możesz powiedzieć
No słuchajcie, no bo dane są takie, <laughs> że w XXI wieku już mieliśmy 13 selekcjonerów.
13 selekcjonerów w XXI wieku.
Na stadionie Lechii Gdańsk przed meczem przychodzi do mnie człowiek, oczywiście tam się wita i mówi, a pan to jest ten, kto strzelił na Mistrzostwach Świata, czy strzelił samobuja Borucowi? No już wyczułem, że może być nieprzyjemnie. Mówię, nie, no tam ramieniem strzeliłem na Mistrzostwach Świata.
No bo pomyłki są zawsze w jedną stronę. To zawsze jak jest, czy jest Michał, czy jest Marcin, to zawsze jest Michał. No to się bierze chyba z liczby występów reprezentacji i z tego, że ta kariera Michała była bardziej, bardziej dorodna.
A, widzisz. No i ta aparycja, jak już Michał powiedział na samym początku.
Nie, no to aparycją zawsze na siebie zwraca uwagę.
Tak.
Filmowy uśmiech, biały ząb, no FC Hollywood.
Marcin, tego się nie da wypracować, z tym człowiek się rodzi.
Macie szansę po raz pierwszy w historii tego programu zdobyć Tę oto
Destra.
kartę.
Kartę bonusową, co oznacza, że dostaniecie 20 dodatkowych
Niepokonani.
Tysięcy złotych.
punktów.
Euro.
Kto był selekcjonerem, kiedy w reprezentacji zadebiutował Kamil Glik? Stefan Majewski, Franciszek Smuda, Waldemar Fornalik czy Leo Beenhakker?
Beenhakker albo Majewski, bo Smuda Glika na Euro nie wziął i to było takie trochę kontrowersyjne.
Tak, no ale natomiast już był
Ale
reprezentantem, tak.
Kiedy zadebiutował?
Także więc ktoś przed Smudą, nie? Dlatego nie Fornalik.
Pytanie, czy to jest podchwytliwe pytanie, no bo
Majewski, czy Majewski znowu nie jest pod puchą, nie?
W którym roku AC Milan zdobył swój siódmy i na razie ostatni Puchar Europy? A. W roku 2003, B. 2005, C. 2007 czy D. 2009.
Dziewiąty albo...
W piątym to było to z Liverpoolem.
Tak, dostali łomot. Ja myślę,
2009 tam było?
D 2009, C 2007.
7 albo 9 ja bym chyba powiedział.
No to dawajmy 9. 9.
Dajmy 9, no.
Dajmy 9.
Czy to jest wasza ostateczna decyzja?
Tak, bo jesteśmy pewni co do tych pierwszych, nie?
Ale dlatego, że się spieszysz, czy dlatego, że naprawdę myślisz, że to 2009?
Czyli dobrze myślę, że my mieliśmy jedną nieprawidłową odpowiedź i 9 prawidłowych?
Jesteście po prostu jeszcze prawo serii i jeszcze dwa hat-tricki.
My jesteśmy jak Hiszpania w 2010 i jak Argentyna teraz, Te wspaniałe karty nie są wyprodukowane tylko po to, żeby tutaj by siedziały na stole, czy leżały na stole, prawda?
<laughs> dokładnie.
Oczywiście.
I dlatego to jest wyjątkowy quiz, bo to nie jest quiz, który zostanie sobie tylko na YouTube'ku.
A będzie można pograć w domowym zaciszu.
To było zaplanowane na koniec, no ale jeżeli chcemy już o tym mówić, to oczywiście
Ale nie wiadomo, jakie będzie utrzymanie uwagi na tym odcinku, więc lepiej to powiedzieć na początku.
musimy to wyciąć.
<laughs> Dlaczego?
Tak, oczywiście wystarczy, że wejdziecie na stronę Foot Trucka, wejdziecie w zakładkę sklep i tam taką piękną grę będziecie mogli sobie zakupić. Myślę, że jak odpowiednio zagadacie, to może Wiśnia wam na przykład kupi też. Też jest taka opcja, więc wszyscy będziemy mogli wspólnie się bawić, kto wie, może na jakichś food truckowych domóweczkach.
Opowiedzieć wam historię. Ja przerwałem rozgrzewkę na Fenerbahce, bo naprawdę zaczęli robić taki show, że na co ja grałem, jak w Bursaspor, na Fener graliśmy, słuchajcie, oni tak się zachowywali, potem takie mieli flagi jak samuraje, takie bębny, nie, no po prostu szok. No, widziałem parę rzeczy w życiu, ale tam naprawdę to jest jeden z...
A Szymek opowiadał z kolei, jak w Trabzonie grał, jak podbiegał do trybuny, to tam Buraja jechali.
Tak, bo to zawsze musiałeś przerwać rozgrzewkę.
No, ale tam są crazy po prostu kibice.
To jest też fajne. Rzeczy tak krzyczą twoje nazwisko kibice i nagle trener do mnie, dobra Majdan, idź do nich. I ty przez całe boisko biegniesz, taki właśnie Buraja, i to się, no i wracasz. I każdy przerywa rozgrzewkę, biegnie.
Buraja, Buraja, Szymek, Buraja.
Czyj pomnik stał w latach 2011-2013 przy stadionie Fulham? Stinga, odpowiedź A, B. Eltona Johna, C. Michaela Jacksona czy D. Robiego Williamsa?
Elton John był właścicielem i prezydentem jednego z klubów. Na pewno, ale czy to było Fulham?
Ale też czemu tego pomnika nie ma już?
No właśnie.
Czemu nie zagracie? Papier, kamień, nożyce. Ktoś Anży, ktoś Deli.
Ty mówisz Anży, ja mówię Deli? No dawaj. 3,
Może tak być.
Do trzech wygranych.
4. No to Deli.
Aha, no dobra. Do trzech miało być, ale dobra.
A, stop! <laughs> Do trzech. Dobra, dawaj, dawaj do trzech. Dawaj do trzech.
Czy ona nam coś chce powiedzieć?
Nie, ja nic wam nie chcę powiedzieć.
Właśnie nie, bo była taka rozczarowana teraz.
Ja już to wypowiedziałam po prostu na głos, a nie ma już jak tego wyciąć.
No dobra, zobaczymy. To znaczy, że dobrym Hubertem Urbańskim albo złym.
Dobra, ale równo.
3, 4, 3, 4, 3, 4, 3, 4.
Dobra.
Ten co zrobił.
To znaczy, że będzie chyba źle niestety.
Czyli Deli, no.
Czyli Deli. To jest prawidłowa odpowiedź.
Dziękuję pani prowadząca.
Rumunia, i to oznaczałoby wielki kryzys rumuńskiej piłki.
Pytanie, czy ta Słowenia jest w...
Wielki kryzys to by oznaczało.
Kurde, ta Słowenia.
Teraz należy sobie zadać pytanie, czy jest wielki kryzys rumuńskiej piłki. Wtedy mielibyście odpowiedź, czy to jest ta odpowiedź.
Ja, no w porównaniu z tym, jak Steaua Bukareszt zdobywała Puchar Europy, mamy wielki kryzys rumuńskiej piłki.
Rozumiem. Ale czy aż tak wielki? To już jest pytanie do was. Który brytyjski trener powiedział po porażce 1-5 z Ajaxem tak: Nie potrafimy grać z tymi defensywnymi drużynami z kontynentu. Sir Alex Ferguson, Bill Shankly, Brian Clough czy Sir Bobby Robson?
O rany.
Jakby nie sugerujcie się sposobem, że powiedziałam, nie potrafimy grać z tymi defensywnymi, bo to on i tak nie powiedział tego po polsku, nie?
Nie, no to...
Wiecie, o co chodzi. <laughs>
Ekstra klasa!
Ekstraklasa!
Twoje klimaty.
Rozmawialiśmy o tym. Którą ty kończyłeś ekstraklasę?
Tak. Pierwszą. Tak.
Pierwszą, okej, no to też
Z wyróżnieniem?
Nie, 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 z paskiem.
Bez.
z paskiem.
Wiemy.
Z paskiem, no to...
Rozumiem.
Bez wyróżnienia.
Kto był trenerem Chelsea, kiedy Marcin Żewłakow strzelił jej gola w Lidze Mistrzów?
Wiesz?
<laughs> Jeszcze zrobiłam raz coś takiego, że panowie dostali dodatkowy punkt za to, że odpowiedzieli bez odpowiedzi ABCD, bo się tak wyrwali, więc mogę wam dać tę szansę, ale mogę wam też przeczytać odpowiedzi i wtedy idziemy normalnym trybem. Dwóch punktów.
Nie no, chyba damy radę.
A nie ten z Izraela?
Nie no. Lepiej.
Jeden punkt dostaniecie dodatkowy, jeżeli bez ABCD odpowiedzi.
Carlo Ancelotti.
No i proszę bardzo, 3 punkciki za tę odpowiedź, proszę to zanotować, bo to się, ty nie wiedziałbyś tak nawet.
Nie, ja bym nie trafił.
No ale Marcin musiał.
To myślałeś o Grancie, tak?
Tak.
Nie. Carlo Ancelotti.
Bardzo dobrze. Na bazie umowy ze sponsorem Ideal Boilers na boisku przechadzała się po prostu maskotka Boiler.
To jest bardzo logiczne.
To jest bardzo <laughs>
Nic w tym śmiesznego nie ma. Tak. Absolutnie.
Podpisaliby z jakąś firmą, która robi Ideal Sandwiches i byłaby to kanapka, prawda? Albo Ideal Sofas i byłaby to kanapa.
A już tą kanapkę sobie wyobraziłem, bo sobie od razu wizualizowałem.
No hot dogi chodzą, tak?
Tak, chodzą, nic drożnego w tym.
Dobra. Kto był najstarszym trenerem, który poprowadził reprezentację Polski w oficjalnym meczu? Fernando Santos to odpowiedź A, Józef Kałuża to odpowiedź B, Leo Beenhakker to odpowiedź C, a Franciszek Smuda to odpowiedź D.
Bo wydaje mi się, że ten wiek Leo Beenhakkera i Fernando Santosa może być podobny.
Знаecie, jak to jest, każdy z nas kiedyś był tym najmłodszym, najmłodszą, a teraz się to zmienia, więc musicie uwzględnić upływ czasu.
No bo Beenhakker ile może mieć dzisiaj lat? Plus minus. Koło 80 już będzie.
Jeżeli tak, to wtedy Fernando Santos jest starszy, wydaje mi się. W sensie, jeżeli jako selekcjoner reprezentacji Polski, bo od kadencji Leo Beenhakkera minęło 12 lat. To na co byś postawił?
Czy moje pierwsze skojarzenie było Beenhakker, ale nie wiem, ile Santos ma lat, cholera. Serio, nie wiem.
A na ile wygląda?
70 parę.
Dobra, ten, papier, nożyczki raz.
A kto jest kim?
Ty jesteś Santoszem, tak?
Tak.
Ja jestem Beenhakkerem.
Dobra.
Dobra.
3, 4. 3, 4. Czyli ty wygrywasz, czyli stawiamy
Beenhakkera. A, ja czekaj, zauważyłem po wzroku Mai. Zauważyłem po wzroku Mai. Zauważyłem.
Bo to będzie ostatni odcinek, jaki poprowadzę, jak mi ktoś zarzuci.
Muszę dbać o nasz interes.
Ja będę unikać kontaktu wzrokowego. Nie, Wygrałeś papier, kamień, nożyce.
Stawiamy na Santosza. Stawiamy na Fernando Santosza.
Bardzo dobra odpowiedź.
Brawo, brawo.
Który zawodnik wygrywał Ligę Mistrzów z trzema różnymi klubami?
Albo Seedorf, albo Rijkaard.
Clarence Seedorf. Clarence Seedorf, oczywiście, że Clarence Chyba nawet to mógł być, na pewno był Ajax, trener Louis van Gaal, ale bym sobie życzył, żeby to było w pierwszym składzie.
Seedorf.
Wszystko było. Na pewno w Ajaxie. Seedorf grał później, o, może Trener Probierz.
Może on. Ajax.
Nie, trenerze Jacek Magiera, tak jak myślę.
Tak.
No, sukces wzajemnie, dziękuję.
Tak. A jeszcze daj Bah oui, mais si c'est possible pour Aaron Seedorf, c'est qui?
Jeszcze Rafał.
C'est trois fois. Merci beaucoup. Trzy razy Seedorf.
Ja później powiem, o co pytał Rafał. Mhm. Dziękuję.
To jest bardzo dobra odpowiedź.
I brawo, i brawo trener też.
Reprezentacja czy mecz?
Mi się wydaje, że kadry jest łatwiej.
Klubowy.
Bo to masz albo wielkie turnieje, wiesz, tutaj to musisz jeszcze kombinować, czy wtedy grał, nie grał.
To spróbujmy kadrę.
Dobrze. Półfinał Mistrzostw Świata 2006. Niemcy, Włochy.
No,
0-2 po dogrywce.
To Niemcy, nie?
No właśnie, wiesz co, ja nie jestem pewien, czy Niemcy, bo tam ta kadra była trochę dziwna, tam były takie, wiesz, te Odonkory, tacy piłkarze, których byś się nie spodziewał, a ci Włosi wygrali potem Mistrzostwo Świata i myślę, że nam łatwiej przyjdą do głowy. Spróbujmy Włochów.
Dobrze, to zapraszam.
No 11 lecimy, tak?
No tak Bardzo dobrze.
No to co, Buffon?
Chiellini?
Nie.
Nie.
Zambrotta?
Tak jest.
Czy tam był Cannavaro?
Tak jest.
Czy był Massimo Oddo?
Nie.
Czekaj, Grosso,
Materazzi.
Tak jest, tak jest.
młodziutki Grosso na lewej stronie.
Materazzi?
Materazzi.
Tak, macie już 5.
I teraz tak.
Del Piero
Del Piero grał, ale nie wiem, czy w pierwszym.
Nie, nie był w pierwszym.
nie był.
Nie.
Iaquinta był, ale nie wiem, czy w pierwszym.
Nie w pierwszym.
Ale był w kadrze. Czekaj, to kto jest? Totti?
Tak jest.
De Rossi?
Nie, nie w pierwszym.
Kurde. Czekaj, bo pomocy w ogóle nie mamy, nie?
Nie mamy nic.
Camoranesi?
Tak. Jezus, ale super wam idzie.
Czekaj, Del Vecchio to trochę wcześniej. Musiał ktoś być jeszcze taki, czekaj.
No.
Vieri nie.
A no.
Nie, Vieri za stary już był wtedy.
Nie, to za...
Jeszcze wam brakuje takiego, w sumie dwóch takich nazwisk.
Czekaj, bo... Dużych.
Wow. Mhm.
Czekaj, bo w ogóle...
Ale czekaj, z Juventusu kogoś tam na pewno.
Wiesz co, tak ogólnie w formacji ofensywnej mamy mało piłkarzy.
No.
Mamy bardziej tak odbudujemy od tyłu, tak, prawda?
Mhm.
Tak.
Ale no, od tyłu zbudowaliście już pięknie.
Fajnie.
Mhm.
Camoranesi był na prawej, kto?
Macie dziewiątkę, tak? I brakuje wam po prostu jeszcze, tak, brawo.
Perotta?
Czyli już wam brakuje tylko trzech.
Czyli w środku pola nam brakuje i w ataku chyba, tak?
No, no. A kto w środku pola?
Czekaj, De Rossi odpalony był. A to duże nazwiska są, tak?
No. Mhm.
Okej, bo chciałem Palombo powiedzieć, ale nie.
To jakieś proste musi być.
No to... No tak, no musi być.
Mhm.
Juve, czekaj.
Juventus, Inter. Kto to mógł być, kurczę? Kurde, żeby Perottę kojarzyć, a nie kojarzyć jakiegoś, wiesz, gościa, który pewnie grał w kozackim klubie.
Nie.
To, co przed chwilą zrobiłam, to była taka podpowiedź, ale...
<laughs> No ja wiem, tylko to nie rozjaśniło umysłu. Bo poprawiła sobie włosy, więc zakładam, że ma dłuższe włosy, tak, ten zawodnik. Ale tam oni wielu miało trochę dłuższe. Kurczę. Kto jeszcze tam mógł być?
Dwa wielkie nazwiska. I jeszcze jedno.
Okej.
Luca Toni nie.
O, a Toni?
Tak?
Tak.
No.
Luca Toni, dobra.
Tak.
A to było to duże?
To jeszcze dwa. Nie, to powiedziałam i jeszcze ktoś, no bo, ale tak, ale no jeszcze są dwa wielkie nazwiska.
Okej.
Luca Toni to była, jak tak
Pirlo był? Był.
Pirlo, Gattuso?
mówiliśmy na taką naszą... Brawo!
Gattuso? Bo ja powiedziałem Pirlo, Gattuso, a powiedziałeś brawo, więc...
Pirlo czy Gattuso?
Pirlo i Gattuso.
A,
A, no to
Brawo.
klasa, no.
dobrze, uff.
Mamy, macie
Czyli komplet mamy.
No ale takie mniej oczywiste też, że...
komplet. Macie Króla Strzelców. Ja was żałowałam cały czas. Podpowiedzi na koniec, a wy dostajecie teraz 20 dodatkowych punktów. Mój sekundant już tam płonie klawiatura, wszystko zapisuje, dodaje 20 punktów.
Nie, pięknie.
Naprawdę odbudowaliście pięknie. Taka remontada bonusu.
Bierzemy tę kartę dla siebie, tak?
Możecie sobie wziąć, proszę bardzo, do domu nawet.
Tak, może, o tutaj zobacz.
Idealnie się mieści.
O, no idealnie.
Albo czekaj, a nie no dobra, żeby było widać, że to...
No jakkolwiek, Krzysiek po prostu ją wepchnij.
<laughs>
Tak.
Tak, bo jeszcze macie szansę na...
Jak szef. I słuchaj, idziesz teraz do restauracji, pokazujesz to i w ogóle jesz za darmo.
Dokładnie.
Ja mogę wszystko.
<laughs>
Dobrze, idziemy na pierwsze, dawaj.
Wasze. Co, już jest koniec. Wyobrażacie sobie?
Polkoś po trzydniowym balecie ciągnął ten wózek.